Ponad 1200 metrów drogi i koszt 4,5 miliona złotych. Umowa została podpisana i już wkrótce czeka nas przebudowa drogi gminnej na odcinku Krosno Odrzańskie – Łochowice. To kolejny duży krok w rozwoju gminy. Modernizacja infrastruktury drogowej to także szansa na wzrost bezpieczeństwa na krośnieńskich drogach.
Wszystkie drogowe inwestycje wywołują u mieszkańców wiele emocji, bo każdy czeka na nową drogę koło siebie. Ja cieszę się, że dzisiaj z firmą Kontrakt, czyli sprawdzonym partnerem biznesowym, podpisujemy umowę na drogę, na którą czekało wielu mieszkańców przez wiele lat.
Wykonawcą zadania jest przedsiębiorstwo drogowe Kontrakt.
Często niestety też musimy odwiedzać miejsce tam przy cmentarzu, jeździmy tam sami drogą i nasi pracownicy, więc też na pewno docenią to, że to jest zrobione.
W ramach przebudowy drogi zaplanowano m.in. poszerzenie istniejącej trasy z szerokości 3,5 metra do 6 metrów oraz wymianę zużytych oraz wadliwych nawierzchni i podbudowy w technologii bitumicznej, przebudowę i budowę zjazdów, montaż 46 zestawów oświetlenia ciągu pieszo-rowerowego oraz drogi w technologii LED, a także, co bardzo ważne, budowę 67 miejsc postojowych na parkingu przy drodze w otoczeniu cmentarza miejskiego.
Musimy mieć miejsca parkingowe koło cmentarza komunalnego. Dzisiaj troszeczkę gościnnie korzystamy z tego parkingu, który należy do ogrodów działkowych, bo jest on w użyczonym terenie na rzecz ogrodów działkowych i nie możemy tam robić tej inwestycji, dlatego te miejsca parkingowe, ponad 60, które powstaną, będą odpowiadały na potrzeby, zwłaszcza związane z większymi ceremoniami pogrzebowymi na naszym cmentarzu komunalnym.
Czas realizacji zamówienia wynosi 9 miesięcy, przewidywany termin zakończenia prac to marzec przyszłego roku.